Cześć, z tej strony DoMManU, a w dzisiejszym materiale pokażę wam prosty, ale bardzo ciekawy dokument, który zdecydowanie może pomóc nam na starcie FIFA dwadzieścia. Lecz zanim przejdziemy do konkretów, pozwolę sobie jeszcze na drobny wstęp, wyjaśnienie, no i jako taką skromną genezę tego odcinka. Otóż, ja już tę kartomanię prowadzę od jakiegoś czasu, no i naturalnie poznałem parę osób na całym świecie będących bliżej tworzenia samej gry, przez co o niektórych rzeczach wiem szybciej niż opinia publiczna, ale i tak nie mogę o tym otwarcie mówić. Na przykład film o najlepszych kartach na start FIFA dwadzieścia zrobiłem na bazie danych, którą załatwiłem sobie przed oficjalną publikacją tej bazy przez pracowników E A. Lecz co jasne, wstawiłem go na kanał dopiero wtedy, kiedy mogłem to zrobić, czyli kiedy zeszło embargo na te informacje. No i chociaż wszystkie oceny ogólnej statystyki, które wam pokazałem, się zgadzały, to kilku zawodników miało nieaktualne logo klubowe, bowiem we wcześniejszej bazie danych, z której korzystałem, nie były przeprowadzone jeszcze wszystkie transfery, no a ja po prostu o tym nie wiedziałem. Natomiast wspominam o tym, ponieważ prosta tabelka, którą za chwilę pokażę, jest dokumentem, który pomiędzy pracownikami E A był tak samo przekazywany już dość dawno temu jako dość tajny, więc nie było w pełni, w cudzysłowie, legalnej opcji, żeby pokazać go publicznie, aż tu nagle w końcu, kilka dni temu, jeden z tych pracowników E A opublikował tenże dokument za pośrednictwem swojego Twittera, a konkretnie jest to prosty arkusz mówiący o tym, jakie statystyki będą najważniejsze dla zawodnika z pola grającego na danej pozycji w FIFA dwadzieścia, czyli mówiąc ogólnie, jest to prosty wzór, jak znaleźć sobie rzeźnika do składu. No i przypominam, wzór stworzony przez twórców gry, a nie jakiegoś youtubera, co zagrał przez chwilę na jakimś Gamescomie, no i myśli, że już wie wszystko o FIFA dwadzieścia. W każdym razie domyślam się, że ten dokument może być pomocny, zwłaszcza na starcie gry i zwłaszcza dla mniej doświadczonych graczy, więc przechodząc już do konkretów, na pozycji środkowego obrońcy kluczowymi umiejętnościami są obecnie przyspieszenie, siła, odbiory tradycyjne oraz, uwaga, zwinność. Oczywiście wzrost sześciu stóp plus, czyli powyżej stu osiemdziesięciu dwóch centymetrów, a do tego wysoka pracowitość w obronie, no co jest oczywiste. Natomiast co do tej zwinności, to jest ona tutaj jednak lekkim zaskoczeniem, no bo taki Ferdinand zwinności ma sześćdziesiąt, a u Van Dijk'a nie jest wcale lepiej. Dlatego chociaż to nie jest potwierdzone, no to ten arkusz w domyśle dedykowany jest nisko ocenionym zawodnikom, tak gdzieś do osiemdziesięciu trzech, więc z jego pomocą będziemy w stanie wybrać właśnie rzeźników na start gry. No bo o tym, że Van Dijk i Ferdinand będą dobrzy, no my wiemy już teraz, a przecież taka zwinność, która w tym arkuszu jest ważna, u nich totalnie kuleje. W każdym razie, przedstawiając trzech najlepszych obrońców ocenionych maksymalnie na osiemdziesiąt trzy, którzy spełniają te kryteria, mamy tutaj chociażby Murillo, który do tej pory nie wzbudził naszego wielkiego zainteresowania, aczkolwiek gość ma faktycznie aż siedemdziesiąt sześć zwinności, ponadto całkiem niezłe przyspieszenie, a także resztę umiejętności, więc myśląc na spokojnie, jestem w stanie uwierzyć, że na tym silniku gry da on radę zrobić furorę w początkowych składach.
Przechodząc już do bocznych obrońców, tutaj najważniejsze są tempo w rozumieniu ogólnym, zwinność, krótkie podania oraz siła, a do tego wyróżnione jest, aby prawy obrońca miał mocną prawą nogę, a lewy był lewonożny. No i jest to coś, na co ja zwracałem uwagę już w przeszłości, a teraz zostało oficjalnie wyróżnione, lecz przechodząc do konkretów, te kryteria wśród zawodników ocenionych do osiemdziesięciu trzech najlepiej spełniają Mbabu, Semedo i Fernandes oraz Mendy, Hernandez i Schulz, jeśli chodzi o obrońców lewych. I to raczej nie jest zaskoczenie, bowiem tymi piłkarzami społeczność zaczęła interesować się od razu po opublikowaniu bazy z kartami. Natomiast jeśli chodzi o pozycję defensywnego pomocnika, to tutaj sprawa też jest dość prosta, bowiem cztery kluczowe umiejętności to fizyczność w rozumieniu całościowym, przyspieszenie, przechwyty oraz odbiór tradycyjny. Przy czym najbardziej rzuca się w oczy właśnie to przyspieszenie, bo tutaj nie chodzi o tempo ani wysoką szybkość biegu pozwalającą nam dogonić przeciwnika na długim dystansie, tylko o samo przyspieszenie, czyli możliwość szybkiego doskakiwania do rywala. Do tego oczywiście wzrost minimum sto osiemdziesiąt dwa centymetry i wysoka pracowitość w obronie, więc te kryteria wśród tanich rzeźników najlepiej spełniają Idrissa Gueye, Thomas Delaney i Radja Nainggolan, który odstaje nieco wzrostem, no ale ma czym zaszpanować w pozostałych statystykach i pomimo, że jest nominalnie ofensywnym pomocnikiem, to na starcie bankowo będzie genialnie grał z tyłu. Przechodząc już do pozycji klasycznego pomocnika, tutaj pojawiło się dla mnie jedno z większych zaskoczeń, bo o tym, że dribbling i krótkie podania są ważne, no raczej każdy wiedział, ale kluczowe są ponownie przyspieszenie oraz siła, czyli wychodzi na to, że w FIFA dwadzieścia, tak jak zresztą mówiłem po pierwszym zagraniu kilka tygodni temu, faktycznie taki Xavi nie będzie ciemiężycielem, bo nawet w środku pola bardzo liczy się krzepa, więc trzema nisko ocenionymi zawodnikami najlepiej spełniającymi te kryteria są oczywiście Sissoko, Adrien Rabiot oraz Badu Ndiaye ze Stoke City, który ma niby niski overall, ale tam w tych kluczowych statystykach faktycznie ma czym przyszpanować, więc może sprawdzić się on na starcie w roli chociażby super rezerwowego. Lecimy dalej i dochodzimy już do pozycji ofensywnego pomocnika, a tutaj kluczowe są podania w rozumieniu ogólnym, dribbling, strzały z dystansu oraz przyspieszenie, czyli już raczej bez większych niespodzianek, a do tego oczywiście cały czas ważne są cztery gwiazdki sztuczek oraz co najmniej cztery gwiazdki słabszej nogi, a przy tym wysoka pracowitość w ataku, więc te warunki najlepiej spełniają Tyson, Talisca oraz Zieliński, no więc proszę, jak on się nam tutaj znienacka pojawił, aczkolwiek faktycznie Piotr ma nawet osiemdziesiąt dwa strzelania z dystansu czy pięć gwiazdek słabszej nogi, więc jemu na start naprawdę niewiele czego brakuje.
Co do bocznych pomocników, najważniejsze są tempo, ponownie siła, krótkie podania oraz dribbling, tylko że mówimy tutaj oczywiście o bocznych pomocnikach grających na swojej nominalnej pozycji. Do tego oczywiście ważne są cztery gwiazdki sztuczek i mocna lewa noga u lewego pomocnika oraz mocna prawa noga u prawego pomocnika, no bo tu chodzi oczywiście o możliwości rozgrywania czy trzymania piłki przy linii bocznej boiska, więc można się było tego domyślić, to akurat nie jest żadna nowość i te warunki spełniają najlepiej Anthony Martial po lewej stronie oraz Bergwijn po stronie prawej. Może małym zaskoczeniem jest też tutaj obecność Lukaku, lecz jak się nad tym dłużej zastanowić, to jednak jest to normalne, no bo posiadanie takiego wielkiego gościa chociażby w formacji cztery cztery dwa na pewno może pomóc. A my zbliżamy się już powoli do końca listy, gdzie przechodzimy do pozycji bocznych skrzydłowych oraz bocznych napastników. I tutaj najważniejsze są oczywiście tempo w znaczeniu ogólnym, wykończenie, krótkie podania oraz dribbling, czyli raczej nic nowego. Do tego oczywiście cztery gwiazdki sztuczek i przede wszystkim wysoka pracowitość w ataku, no a to są warunki, które najlepiej spełniają ponownie Anthony Martial, Promes oraz Carrasco po lewej stronie oraz Pepe, Bergwijn i Vela po stronie prawej. Meksykanin załapał się do tego top trzy, bowiem ma świetne wszystkie statystyki, a jedyne, czego mu brakuje, to tempo, więc akurat tutaj on raczej odpadnie jako wybór w składzie, no ale już taki Martial, skoro pojawił się nam ponownie, to prawdopodobnie będzie naprawdę niezłym rzeźnikiem w FIFA dwadzieścia, więc finalnie przechodząc już do ostatniej pozycji, czyli napastnika, najważniejsze są na niej wykończenie, przyspieszenie, siła oraz dribbling. I tutaj ponownie samo przyspieszenie, a nie pace w rozumieniu ogólnym. Do tego siła, a przy niej wzrost tak minimum sto osiemdziesiąt centymetrów, czyli filigranowi zawodnicy grający w ataku mogą mieć kłopoty w FIFA dwadzieścia. Natomiast przechodząc do finalnej, najlepszej trójki spełniającej te warunki, są to Williams, Bakambu oraz Rashford, który z Martialem może tworzyć genialny duet pod tanie hybrydy. Więc reasumując, tak wygląda sytuacja. Wiele z rzeczy, które tutaj zostały przedstawione, jest oczywistych, ale myślę, że mieliśmy jednak parę niespodzianek i ostatecznie, że przynajmniej na starcie gry warto budować składy w oparciu o piłkarzy, którzy najlepiej spełniają przedstawione tutaj warunki. No bo przypominam, ta tabela to nie jest wymysł fanów, tylko uwagi samych twórców gry odnośnie tego, co liczy się w FIFA dwadzieścia. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!